Poza mną.
Chodź, kochanie, gdzie ty jesteś?
No co robię tak, przeszukuję wszystkich mapę, dobra.
Czekaj, czekaj. Jedynka, szóstka.
No wychodźcie, kurwa.
No kurwa, my.
Wy dosłownie lutujecie całą mapę teraz.
Nie, aby...
Literalnie.
No dosłownie.
Poszliśmy jedynie do tego, tam gdzie są injektory, bo on potrzebuje do taska. I dosłownie idziemy w tym momencie do windy.
No super, ja miałem tyle rzeczy do taska, ale ktoś mnie zajebał, nie?
I tak nie to ja pierdolę, przestań płakać.
No to trzeba... Poczekaj.
Wątłam.
Dobra.
Nie, no musimy, Vertex, musisz mu strzelić gały na pojednanie.
Haktua.
Tak. Musisz tak <laughs> zrobić dosłownie aktua. I zagrać w Baldura z Maxem.
Bagieta, nie płacz.
Idź, kurwa, do dupy, Vertex, wiesz, do dupy.
Nie płacz.
Cała to też jest do dupy.
Tylko do dupy.
Nie płacz. Bagieta.
<laughs> Tylko to do dupy.
Stop cry. Cry is not
Tylko do dupy.
<laughs> Cry is... Well, actually, cry is not free.
No wiem, to tak to
Ta.
Kurwa, ja zaraz będę spadał chyba, bo widzę, że coraz mniej czasu zostało.
Cry of Fear.
teraz
Ta.
Na to.
tak, to było offline na Discordzie i PvP.
Za chwilę wejdę w PvP.
No, dlaczego?
Dosłownie zazwyczaj tak robię, nie?
<laughs>
Ten serwer nie jest wart bycia.
Dosłownie.